I kochani, to znowu ja. Dzisiaj troszeczkę kontrolnie sprawdzam pasieki, jeżeli chodzi o odymienie apiwarolem po dwudziestu czterech godzinach. No te pięć uli, które były leczone naturalnie, nie wyglądają najlepiej. No ale tego się też spodziewałam, że tam już wiedziałam, nie będzie dobrze. Pozostała część pasieki, rozbieżność od pięciu do mniej więcej stu sztuk. Mam na drugiej pasiece, ym, powyżej też stu sztuk w paru ulach, co jest dużym osypem, ale też myślę, że to jest duża zależność od tego, skąd nalatywały. W niektórych miejscach mam ule blisko siebie, więc tam myślę, że też względem tego, jak szedł pożytek, to po prostu bardziej pszczoły sobie zalatywały, może nosiły, bo patrzę na nawłoć, że nawłoć mam na zachodzie, <laughs> więc oceniam, że z tej strony leciały właśnie w tych ulach zachodnich, no to mam troszeczkę większy osyp niż te, które są przyklejone do niego z drugiej strony. Jak to wygląda u mnie dalej w tym momencie? No oczywiście drugą partią będzie przeleczenie kontrolne tylko kilku rodzin, a więc wybiorę te rodziny, które miały najmniej pasożyta w sobie w osypie naturalnym, nie naturalnym, tylko po, po apiwarolu i te, które miały najwięcej, więc to będzie tutaj na dwadzieścia sześć uli około pięć rodzin, które sprawdzę jeszcze jedną dawką apiwarolu. No i będę chciała jeszcze sprawdzić po sublimacji kwasem szczawiowym, jak to wygląda na pięciu ulach. Na pewno jeżeli chodzi o eteryczne paseczki, wyleczyłam się do końca życia. U mnie, mówiłam, naturalnie się nie sprawdza ze względu na bardzo duży teren zapszczelony, a też samej ja mam dużo pszczół, więc no nie okłamujmy się, ma to bardzo duży wpływ na to, jak w lipcu leczymy rodziny, jak wyleczymy, to taką mamy później wiosnę. Więc kochani, pamiętajcie, że jeżeli teraz Wam słabną rodziny, coś się dzieje, oceńcie sytuację. Pomimo tego, że macie wyleczone pszczoły, może już we wrześniu, włóżcie tacki na osyp naturalny, sprawdzajcie, czy tam nie ma reinwazji, czy coś się tam nie podziało. Pamiętajcie, jeżeli teraz matki, jeżeli teraz matki jeszcze czerwią, to rozwój varroa cały czas tam jest, więc nawet jeżeli byście odmili w tym momencie raz apiwarolem, za bardzo Wam to nic nie daje, ponieważ cała varroa jest pod zasklepem w tym momencie. Ale warto sobie jeszcze, póki mamy ciepło, póki są obloty, no bo tak naprawdę mamy przepiękne obloty od soboty, więc warto sobie założyć jeszcze tacki osypowe, tacki higieniczne czy kartony z olejem i posprawdzać, czy nie ma czasem naturalnego osypu varroa. Jeżeli jest, kochani, kontrolnie przeleczcie jeszcze sobie raz pasiekę przed zimowlą. Oczywiście stosownie do tego, czy jest czerw, czy nie ma czerwiu, trzeba też wziąć to pod uwagę, żebyśmy nie zatruli pszczół, bo to nie chodzi o to, abyśmy dymili w nieskończoność, chodzi o to, żebyśmy przeprowadzili zabieg tak jak należy, czyli najlepiej bez obecności czerwiu krytego.
Pewnie teraz w niektórych ulach mówicie, że znikły pszczoły, uciekły. To nie jest do końca tak, kochani. Jeżeli macie królową w ulu i garstkę pszczół, no to może to być przyczyna na przykład nosemy, cerane albo właśnie niewyleczonej dobrze varroa. Pamiętajcie, że to nie chodzi o ten rok dokładnie, bo faktycznie jeżeli byśmy zawalili w tym roku nieleczeniem varroa, to będziemy mieć słabe rodziny. Ale jeżeli takiej rodziny nie ma, to prawdopodobnie w tamtym roku po prostu były niedoleczone, a w tym roku już jest ta kumulacja, bo mniej więcej źle wyleczona varroa to w ciągu półtora roku nie mamy pszczół w ulu. Więc jeżeli zostaje królowa z garstką pszczół, to jest, kochani, po prostu to, że mieliśmy porażoną, słabą pszczołę, która przy oblocie wyleciała z ula, ale już nie miała siły do niego wrócić. Jeżeli ucieka nam głodniak lub chory rój, to ucieka razem z królową. To jest ostateczność. Zostaje wszystko w gnieździe, ale wtedy mamy puściutkie gniazdo i takie rujeczki niewielkie możemy gdzieś spotkać wiszące na drzewach. Jeżeli takie rujeczki do Was przylatują, pamiętajcie, że tu chodzi też o rozwagę. Nie łączymy tego absolutnie z żadną rodziną, którą ma, macie na pasiekę. Najlepiej taką rujeczkę y, po prostu gdzieś dać y, na kwarantannę, na kraj z drugiej strony działki, tak żeby nie miało blisko kontaktu z naszymi pszczołami. I nie dokarmiajcie już o tej porze roku, tylko jeżeli macie jakieś plastry rezerwowe z pokarmem, to po prostu adekwatnie do siły tej rodzinki wkładamy te plastry i staramy się jakoś przezimować tą rodzinkę. Pamiętajcie, że w przyszłym roku też na wiosnę od razu nie łączymy jej z naszymi rodzinami, ze względu na to, że większość chorób, które są u pszczół, mm, rozwijają się w drugim pokoleniu, czyli na przykład zgnilec, choroba woreczkowa, to jest drugie pokolenie pszczół, więc dopiero pierwsze objawy będziecie mieć koło kwietnia, jeżeli będą niesprzyjające warunki i jeżeli ta rodzina będzie miała zachwianą bardzo równowagę. Jeżeli ta rodzina będzie wykazywać higieniczność, zdolność, to możecie jeszcze pierwszych objawów nie zauważyć, ale później przy połączeniu na przykład ze zdrową rodziną, wtedy może dopiero wyjść, przypuśćmy, załamanie pogody, brak nektarowania, głód, chłód, zimno, jakiś stres wynikający u tych pszczół i w tym momencie nie dość, że ta rodzinka, którą włożyliście, uaktywni swoje wszystkie e, niefajne rzeczy, które miała w niespodziance e, dla Was, to jeszcze zlikwidowaliście sobie w tym momencie swoją zdrową, silną rodzinę i może rozprzestrzeniliście sobie chorobę na pasiece. Pamiętajcie, każda rójka, którą bierzemy, powinna przejść kwarantannę, najlepiej głodówkę, czyli dwadzieścia cztery godziny minimum ją głodzimy. Po tym czasie podajemy jej litrę syropu cukrowego z dwudziestoma kropelkami, na przykład olejku eterycznego cynamonowego, w celu takiej troszeczkę dezynfekcji i wtedy dajemy ją na kwarantannę. Minimum pół roku bym taką rodzinkę trzymała, najlepiej ją po prostu mieć jako zawsze ostatnią, którą się opiekujemy. Pamiętajcie, że to, co do nas przychodzi na pasiekę, tego nie znamy. Nie znamy, jak, jaką miała mm, początek u siebie, dlaczego wyleciała z ula i dlaczego o tej porze.
Wszystko, co jest do czerwca, też może być chore, kochani, bo chore rójki też wychodzą, też wchodzą w nastrój rojowy, mają tam jakieś swoje przetrwalniki, tylko są na tyle silne, że jeszcze wtedy wchodzą w normalny nastrój rojowy. E, możecie się też dziwić, że przypuśćmy we wrześniu mieliście ul tętniący życiem, tam było siła, dziesięć piętnaście ramek, bardzo silne roje. Teraz otwieracie i nagle patrzycie, a tam są cztery rameczki pszczół. To właśnie, kochani, chodziło o ten proces krótkowiecznej pszczoły, czyli dopóki matka intensywnie czerwi, dopóki nadrabia czerwienie, dopóki tam jest ten krąg życia, dotąd nie widzimy ubytku rodziny. Nagle matka ogranicza, już jest ograniczana w czerwieniu, coraz mniej składa jajeczek, coraz mniej wygryza się pszczółek i wtedy jest zjazd tej rodziny. Wtedy widzimy nagły ubytek, ponieważ nie mamy tego przyrostu naturalnego. Matki, które podejmują czerwienie i ciągle teraz jeszcze czerwią, najprawdopodobniej też coś z tymi rodzinami jest nie tak. Przeważnie to będą rodzinki słabsze i w tym celu matki pobudzają też, pszczoły pobudzają też matki, aby uzupełnić kasty, które są potrzebne przecież w każdej rodzinie pszczelej, aby była wyrównana równowaga prac, którymi musimy się podzielić, czyli muszą być karmicielki, muszą być woszczarki, muszą być pszczoły zbieraczki, sprzątaczki, te, które się opiekują młodszym czerwiem, starszym czerwiem, to wszystko tam ma znaczenie. Jeżeli będzie brakować któryś pszczół, pamiętajcie, że pszczoły będą pobudzać matkę, będą chciały nadrobić, bo dla nich przetrwanie, one wiedzą, że tam potrzeba siły, tam potrzeba przetrwania. Więc jeżeli teraz na przykład macie swoje rujeczki na trzech rameczkach, na dwóch rameczkach i widzicie, że one spadają, a macie takie dwie, trzy rodzinki, kochani, połączcie te rodzinki, dajcie im jedną silniejszą rodzinę, one będą miały większą szansę na przetrwanie, bo z takiej rodzinki jedno-, dwuramkowej czy dwie i pół ramki pszczółek tak trochę obsiadanych, jak to się zacieśnimy, bo wiecie, może nam się wydawać, że my mamy pięcioramkowy odkład w środku, ale nie liczy się ilość ramek, tylko ilość pszczół, jakbyśmy zasypali do, na ramkę, ile nam zajmie tych ramek, tak na ciemno obsiadanych. To jest ważne, bo my możemy mieć nawet dziesięć ramek w ulu i powiemy, że my mamy silną rodzinę, no bo widzimy tam po sto pszczółek na każdej ramce. To tak się nie liczy, kochani, sypujemy, ścieśniamy gniazdo i sprawdzamy, czy one już obsiadają nam te rameczki na czarno. Wtedy wiemy, że to jest dobrze przygotowana rodzina i wtedy możemy ocenić, czy to jest rodzina, którą wymagamy do połączenia, czy też chcemy sobie po prostu przezimować zapasową matkę i staramy się wtedy dogodzić temu, temu odkładowi. Tam inaczej traktujemy go, tam go troszkę ocieplamy, żeby zmniejszyć siłę nacisku, jaka jest w zimie na ogrzanie tego gniazda. Bo pamiętajmy, większe rodziny chłodzimy w tym momencie, aby ograniczać matki w czerwieniu, żeby tam już nie było teraz czerwiu, żebyśmy nie spracowali sobie najważniejszej pszczoły, jaką mamy do tego, aby na wiosnę to tętno życia ruszyło, bo one wtedy na przedwiośniu mają wyhodować swoje siostry, wyhodować, przepraszam, wyhodować to, co tam jest najważniejszego.
A nie teraz. Teraz nam niepotrzebna jest pszczoła młoda w ulu. Nam ona jest potrzebna na wiosnę. Więc w tym momencie chłodzimy, y, otwieramy szufladki, zamykamy dzwon u góry albo zamykamy szufladki, y, otwieramy wentylację górą. Nie dajemy zatworomat, nie kładziemy mat na górę, żeby było troszeczkę chłodniej, bo pomimo wszystko naprawdę mamy ciepło na zewnątrz i ciężko jest pszczołom wyhamować matki, jeżeli są jeszcze młode matki tegoroczne, to tym bardziej. A już nie mówię, jeżeli jest jakakolwiek równowaga w ulu zachwiana, na sto procent matki będą pod-, po-, pobudzane do czerwienia, żeby jeszcze nadrobić tych pszczółek. Więc kochani, jeżeli macie jakieś y, obiekcje, pamiętajcie, jeszcze zerknijcie, póki pszczoły wychodzą na wlotek, póki latają. Widzicie, że oblatują się, wracają do ula, to znaczy, że spokojnie taki ul można jeszcze otworzyć, można jeszcze zerknąć, można jeszcze rozdzielić ten kłąb. Nic się temu nie stanie, bo temperatura, która jest na zewnątrz i w środku ula, pozwoli ewentualnie tym pszczołom, które spadną na dennicę, wejść z powrotem na ramki i to jest najważniejsze. Temperatura, która uniemożliwi spadnięcie tym pszczołom, które spadną na dennicę, wejście na górę, to jest temperatura, w której już dajemy spokój pszczołom, zamykamy i patrzymy dopiero, kochani, na przedwiośniu. Pamiętajcie tylko jeszcze, to jest bardzo ważna sprawa. Jeżeli cokolwiek się dzieje w tym momencie w waszych rodzinach, jeżeli widzicie, że któraś rodzina zniknęła, właśnie tam jest garstka pszczół, zamykamy ten ul szczelnie, to jest bardzo ważne, ponieważ pogoda jeszcze zezwala na to, że inne pszczoły po prostu chodzą, szukają, przenoszą do swojego ula i czy to sobie możecie zrobić na złość, czy pszczelarzowi obok, pamiętajcie, to jest bardzo ważne, żeby podchodzić do tego w sposób y, odpowiedzialny. Zamykamy ul, palimy ramki, jeżeli nie znamy przyczyny, jeżeli na przykład to jest jakieś tam porażenie varroa i jesteśmy tego przekonani, że tam jest zawalone leczenie, coś tam się dzieje, te ramki jeszcze możemy, y, kochani, zdezynfekować delikatnie i wykorzystać w przyszłym sezonie. Jeżeli tam widzimy umarły czerw, jeżeli widzimy y, jakieś przyczyny inne chorobowe, y, zamarły czerw, to nie tylko tyle, że tam na przykład brakło pszczoły i on się przeziębił, tylko jeżeli były już podejrzane wcześniej jakieś grzybice, jakieś zgnilce, kiślice, choroby woreczkowe, takie rameczki, kochani, z czerwiem obumarłym zawsze palimy. W ogóle tego nigdy nie dajemy do innych uli. To jest jeszcze roznoszenie nie tylko wosków w tym, w wosku w pokarmie czy w pyłku tych patogenów, ale też, kochani, jeszcze muszą pszczoły wyczyścić te larwy. Przecież to jest martwa larwa, ona jeszcze dodatkowo ma inne um, patogeny, które wcale nie są fajne, żeby pszczoła swoimi żuwaczkami musiała wyciągać i czyścić ul za nas. Więc tutaj nie oszczędzamy, nie zarobimy na jednych, dwóch czy pięciu ramkach, nawet na pięćdziesięciu nie stracimy. Pamiętajcie, że ramki, które nie nadają się, nie przeliczamy przez wartość finansową, tylko przez wartość zdrowotności pszczół. To się opłaca, to wraca do nas później ze zdwojoną siłą. Więc kochani, mam nadzieję, że będziemy się jeszcze słyszeć. Pewnie będziemy też jeszcze jakoś ze sobą rozmawiać. <laughs> Chociaż czasu ostatnio nie było, no pogoda, wiecie, jak już jest pogoda, to wpadamy na pasieki, jeszcze coś tam robimy. No pewnie będzie, będzie teraz troszeczkę więcej czasu, nadrobimy może jakimiś pogawędkami. A poza tym mogę Wam życzyć w tym momencie udanej wiosny, bo właśnie zaczęliśmy nowy sezon. To właśnie teraz pokazujemy, jak wejdziemy w nowy sezon i to jest jeden z najważniejszych okresów. A najważniejszym okresem to jest, kochani, lipiec, piętnastego lipca, to jest wtedy właśnie budowanie przyszłego sezonu i pamiętajcie za rok, jeżeli w tym roku coś nam nie wyjdzie, coś się zawali, zebraliśmy doświadczenie, wyciągamy wnioski, a w przyszłym roku już wiemy, że będziemy musieli się mobilizować. Jeżeli te rodzinki wyjdą na wiosnę już słabsze, to już od wiosny mobilizujemy tą rodzinę, aby ją wzmocnić. Ale jeżeli wyjdą w miarę y, i dadzą radę, to pamiętajcie, piętnastego lipiec to jest najfajniejszy moment, kiedy budujemy zimowe pokolenie i to pokolenie jest najważniejszym pokoleniem, bo ono daje nam zdrowe, wiosenne pokolenie i siłę rodziny i to ona nas będzie cieszyć na przedwiośniu swoim pierwszym oblotem. I wtedy pamiętajcie, przychodzimy z kapeluszem na pasiekę, jak jest pierwszy oblot, albo z parasolem. Co wybierzecie, obojętne, wygódka w locie jest piękna, macie później taki rozkwiecony, brązowawy kapelusz. <laughs> Poważnie, przerabiałam to mydło odplamiające albo szare sobie kupcie, wtedy natrzyjcie, ten kapelusz zejdzie. Ale róbcie to na świeżo, nie pozwólcie, <laughs> żeby zaschło. I cieszę, cieszę się, że z wami mogę tutaj jeszcze troszkę teraz porozmawiać, że jest na tyle ciepło, że jeszcze możemy siąść na pasiece. I kochani, y, też miód. Y, cieszę się, że te pszczoły się nam oblecą, że będzie wszystko w porządku i mam nadzieję, że w marcu zobaczymy się i będziemy się chwalić, jakie mamy piękne obloty. A koło kwietnia, maja pewnie będziemy się chwalić pierwszymi rójkami, bo pamiętajcie, rójka o tej porze roku na, wioś-, na wiosnę to jest świadectwo temu, że mamy silne, bogate rodziny, bo do tego dążymy. A to, że wychodzi rójka, to jest, kochani, ich naturalny podział rodziny. To jest ich natura i ma prawo uciec nam rójka, tylko pamiętajcie, dobrze ją złapać. Miłego.